Cześć, jestem Amelia i witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge. Jest dzisiaj 30 stycznia, poniedziałek i chciałabym Wam przeczytać kawałek z Ewangelii. Wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. Mam do Was pytanie, czy Wy potraficie wypędzać z kogoś złe duchy? Ja nie, tak jak każdy z nas, ponieważ ludzie nie mają takiej mocy wypędzania złych duchów. Taką moc ma tylko Pan Bóg. I pewnie pomyślicie sobie, że mówię głupoty, dlatego że są tacy ludzie jak egzorcyści, którzy faktycznie wypędzają złe duchy, ale nie ze względu na to, że mają faktycznie taką moc, tylko robią to dzięki mocy Bożej. Dlatego, ponieważ przeciwieństwem złego ducha jest dobry duch, czyli Duch Święty, to posłuchajcie sobie lub pośpiewajcie piosenkę Przyjdź Duchu Święty, tutaj macie link. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i łapce w górze. Pa, pa!